Pewnie słyszeliście, że w Iranie znowu wrze. Na ulicach odbywają się protesty spowodowane ciężką sytuacją gospodarczą kraju, natomiast irańskie władze odpowiadają na nie brutalną siłą. Donald Trump zapowiedział, że jeżeli irańskie władze nie przestaną źle traktować swoich obywateli, to może pomyśleć o interwencji w domyśle podobnej do tej, którą przeprowadził w Wenezueli. Odpowiedź Teheranu była niemal natychmiastowa, że Trump powinien zająć się problemami we własnym kraju. Ta wymiana pokazuje coś więcej niż tylko dyplomatyczną przepychankę. Polityka zagraniczna oparta na groźbach, demonstracji siły i publicznych zapowiedziach interwencji tworzy niebezpieczny precedens. Daje innym mocarstwom wygodne usprawiedliwienie do sięgania po podobne metody pod hasłem obrony porządku, stabilności czy interesów narodowych. W praktyce oznacza to dalsze osłabienie prawa międzynarodowego i normalizowanie ingerencji w sprawy wewnętrzne państw. A to, niezależnie od tego, kto jest adresatem, rzadko prowadzi do realnej poprawy sytuacji obywateli, częściej do eskalacji konfliktów i wzmacniania autorytarnych narracji.